Halo?
Cześć.
Cześć.
Powiedz, jak ci idzie.
No nie wiem, chyba będę pisował z nimi, oddam mi to, co chcą.
Tak?
Nie chce mi się z nimi walczyć, powiem szczerze. To się po prostu nie opłaca. No dobra, no zabiorą mi to, co ja im zabrałem, tak, czyli ich etniczne ziemie, plus Bośnię.
Mm.
No, trochę boli, no boli dupka, nie ukrywam. Ale z drugiej strony...
Mm.
Dobra, powiedzmy sobie szczerze. Jakbym teraz wysrał się z manpowera, jakbym się skupił mega i tak dalej, mógłbym doprowadzić do tego, żeby zabrali mi jedną, dwie prowincje.
No.
No można, ale mi się nawet nie chce.
No.
No po prostu po tym, co widzę, że ja musiałbym...
Znaczy, ja twierdzę, że jeżeli dobrze tu pomanewruję i nie będę trafiał na trzeciogwiazdkowych generałów, to ci wygram ten front zachodni tutaj, wiesz, z Holandią.
Czyli za... Ale zachodni, no tam na zachodnim froncie masz tylko pięćdziesiąt tysięcy, a ja tutaj mam dwieście tysięcy.
Nie. Nie mam tylko pięćdziesięciu tysięcy. Ja mam tutaj wokół siebie mam jedno czterdzieści tysięcy, drugie pięćdziesiąt tysięcy. Ja mam samą dziewięćdziesiątkę tylko operacyjnych i nie widzę Francji.
No jedyne, co zyskam w tej wojnie tak naprawdę, to co mogę zyskać, to wynegocjowanie, że tam oddadzą jedną, że oddam im jedną prowincję. Tylko że w tym celu musiałbym teraz tak, nagle dostać ogromny przypływ gotówki, albo poczekać, aż gotówka mi się zbierze, zrobić kolejne armię, ponieważ teraz moja armia nie istnieje, ustawić się w jakimś fajnym miejscu, liczyć na połączyć się z twoją armią, wbić się w nich, zmasakrować po kolei, od-, podbijać wszystkie prowincje, potem ruszyć do nich, po, podkupować ich prowincje, to będzie trwać z pięćdziesiąt lat.
Mhm. Czyli wniosek jak zwykle. Jak nie ma Szwecji, to ból dupy.
No, ja nie mam takiej imbatej, wiesz, i tych combat ability. Mm, szliśmy trochę pod jolo z tym cesarstwem, też trochę za dużo wziąłem, ale to spodziewałem się, że ta koalicja wybuchnie. Mm, i w sumie też do przewidzenia było, że to, to się stanie. Nie przewidziałem, nie przewidziałem tego, że będziemy nagrywać odcinek o dwudziestej trzeciej trzydzieści, <laughs> gdy, gdy ja już śpię.
O, już nie zwalaj na to.
Nie, to nie wiadomo, to też są błędy takie, że ten, że no ja wzię-, tyle kazałem sobie dać, ale to mnie to też nie boli jakoś, no bo co, ja im to oddam i co?
Mhm.
No, oddam. Nic więcej, no.
Dobra, to co? Pisuj w takim razie.
No jeszcze zobaczę, czy na pewno. No tak, oni chcą swoje prowincje i tylko tyle.
Dobra, no to puszczasz?
No chyba chwila. No tak, ja stracę siedemdziesiąt cztery power projection, czyli będę na zero, bo to jest mój rywal jedyny. Dobra, oddaję im to, nie chcę mi się z nim walczyć. No, puszcz, puszczaj. No, oho. Oho. Halo, Ignacy, zlagowało wszystko.
Co tam? Jestem.
Halo?
Cześć.
Halo, zrobiliśmy takie cięcie, ponieważ tutaj tak naprawdę wpisaliśmy kody w przerwie między nagrywaniami.
A można?
Nie.
A, okej.
Jak widzicie, oddałem Ottomanom Bośnię i te prowincje, które im zabrałem. Czy ma to jeszcze kory?
Okay. <laughs> Lamus.
Mam na to jeszcze kory w sumie, więc mogę w każdej chwili ich zaatakować. Czy koalicja na mnie się wykruszy? Znaczy na razie nie mogą wejść w koalicję. Oczywiście ekspansja na mnie, no, zniknęła, bym powiedział. Otomani już w koalicję wejść nie mogą, czyli ja na pewno po, po mojej ziemię wrócę, jak tylko się skończy ten trus, który będzie trwał do dokładnie, już wam mówię, Gdzie to jest? tysiąc sześćset sześćdziesiąty pierwszy. W sumie taki miałem plan, pisując tutaj, bo Ignacy mówił, że nie, koalicja się na mnie nie wykruszy. Ja, który już z koalicjami w sumie w każdej serii walczy, to wiem, że po spisowaniu z nimi wykrusza się. Czyli te dalsze kraje, typu Saksonia i tak dalej, one od razu tracą.
Mhm.
Bohemia może wejść w koalicję przeciwko mnie, Wenecja może wejść, Otomani nie mogą, bo nie mają za minus pięćdziesiąt. Ale y, ja to wykorzystam do tego, że ja i tak i tak mam to kory, bo oni nie kazali mi się zrzec tych korów, bo im po prostu Warscora nie starczyło. Dlatego jak teraz będę ich atakował i będę zabierał ziemię, na które mam kory, to będę miał mniej agresywnej ekspansji, więc teraz mogę sobie elegancko wbić się w Ottomanów i kompletnie nikt nie powinien się tym przejąć. Przynajmniej w teorii. Jak to będzie w praktyce, nie wiem, nie wiem, chociaż się domyślam. Co będę robił w międzyczasie tak zwanym? <laughs> Jak będę robił w tak zwanym międzyczasie? No, przede wszystkim widzę, że kazali mi jeszcze utworzyć Estonię chyba, czy Liwonię, coś takiego, więc będę musiał to ścisnąć, dokładnie tak. Liwonię ścisnę, jak tylko będę miał ku temu predyspozycję, a w międzyczasie będę podbijał to, do czego stworzyłem sobie piękny kanalik, czyli Buriację, Jin, Jiangsu, Korea, Ming, czyli takie tam prowincje. Chyba że Ignacy załamie do wojny, wojny z cesarstwem, co też jest w sumie możliwe i mam ku temu predyspozycję. Moja armia obecnie nie istnieje i nawet dobrze, bo w sumie dzięki temu zyskam jakikolwiek przychód, <laughs> jakkolwiek. A jak już ten przychód zyskam, to będę mógł się ustabilizować. No i tutaj też nie ma co płakać, to była takie...
O, już ze mnie, ode mnie wychodzą z koalicji, wiesz?
No, no to moim zdaniem to było takie bardzo strategiczne posunięcie, żeby się poddać, żeby im to oddać, bo z tego co zobaczyłem, jakbym zobaczył, że oni każą mi się zrzec korów, to bym się nad tym zastanowił jeszcze, ale jak oni zobaczyłem, że oni chcą po prostu, żebym im oddał tę prowincję, no to comme ci comme ça, bo oni jak uderzą do mnie sami, to nie mają szans, bo ty i Hiszpania mnie, mnie po prostu ratujecie przed tym obecnie, a z koalicją no to każdy głupi potrafi, nie? A teraz tylko czekać na ich błąd. Otomani w końcu upadną, bo są zbyt duzi, żeby nie upaść.
Zbyt dumni.
I zbyt dumni, tak.
Ha. Powinienem zaatakować. Coś. Chyba zróbmy tak. Wiara. Zmień mi
Czy powinienem brać teraz trade?
to.
Hm.
Na to.
Nie. Wezmę quality.
Quality bierzesz?
Tak, z myślą o tym, żeby ich zniszczyć, jak następnym razem będę walczył.
Może trade na przyszłość, żebyś mógł armię utrzymywać w końcu.
Nie no, ja za utrzymaniem armii nie mam aż takich dużych problemów, ci powiem szczerze. Problemy się zaczynają wtedy, kiedy walczę na kilku frontach i mam uzupełnienia. Ale tak sam w sobie nie mam aż takich dużych problemów. Większy problem mam z, może z warto wartością mojej armii. Problem też polega na tym, że mam technologię do tyłu i teraz też głupi, głupotą w sumie z drugiej strony, teraz to pomyślałem, brać te quality, tak? Ponieważ jak ja je biorę, to teraz takich nie zrobię, więc może ja to anuluję i zamiast tego rzeczywiście wezmę jakąś inną, ale też jaką? Mógłbym wziąć coś dyplomatyk, mógłbym wziąć te trade, ale ja też nie mam do żadnych, nie mam do jakich handlów wysyłać tych kupców. No bo no gdzie? No, do Astrachania? No mógłbym, ale...
No tamte, że tak powiem, ze stepów?
No ze stepów musiałem tam podbijać ten na stepy, no ale...
Halo? Jesteś ze mną?
Tak, jestem, halo, słuchasz mnie?
Halo, Ignacy?
No, wygląda...
Halo?
Hej, moi drodzy, hej, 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 słuchajcie, delikatną ścinkę mieliśmy tym razem z mojej winy, no mamy nadzieję, że już w końcu złośliwość rzeczy martwych nas nie będzie dopadała, a my tymczasem kontynuujemy, Niedźwiadku. Powiedz, jakie masz plany, co planujesz zrobić ze swoim życiem?
No, czekam, aż się zakończy trus z Otomanami. Wtedy ich miażdżę. Co jeszcze? Kocham siebie.
Okej.
Mm. Atakuję Kiwę, Jarkand, Kazaków, Buriację.
Okej. Ja zrobiłem taki duży, duży ruch, postanowiłem zrobić, wiesz?
Persję. Mhm.
Wiesz, że polega? Mm, o nie, nie jesteśmy jeszcze na to.
Nie wiem, kupiłeś mózg.
E, post- chciałem zrobić... No też, ale chciałem um, zrobić, wyeliminować jedno z centrów reformacji, wiesz?
O!
Z Ayrshire. I zrobiłem tak, że zmieniłem sobie aspekt wiary na ten czas, po prostu pod tą reformację. Mam też dziewięćdziesiąt dwa miesiące, bo mam akurat misjonarza i akurat mam Sunday Schools. Nie chcę wrzucać jeszcze jednej decyzji, bo ona mi da permanentnie minus jeden tolerance of heretics, a to jest trochę słabe. Ale jak wszystko wyjdzie, to, to będzie naprawdę całkiem w pytkę.
A ja idę na Kiwę.
O, rewolta.
O! Co to za prowincja? Chwileczkę, chwileczkę, bo ja znam nazwę tej prowincji. Irkuck. Ej, ja wiem, gdzie to jest.
No, brawo.
To jest ten, on tam był, Boże.
<laughs> Michał Fater.
Michał był, tak. No człowiek obejrzy taką jedną serię i od razu się staje mądrzejszy, nie?
Tak, tak, to musisz aż kołymę zrobić. Powiem ci, że robię sobie claima na Liwonie, co o tym myślisz? Nie masz tam kora.
Yy, a wiesz, masz z nią... Nie, trusa?
Nie, ty masz.
Trusa masz na pewno, a nie, nie ma. E, a może, nie wiem, a może nie? A może wypierdalaj? Czy, nie.
A co za czym? A co mi zrobisz?
Obecnie z moją technologią nic, ale kiedyś coś na pewno.
No właśnie. Okej.
Patrz na Kiwę. Jest wspaniałym krajem.
Powiem ci tak, panie Niedźwiadku. No, chciałem te, chciałem tę rzecz porównać od dłuższego czasu.
O, zmarł mi król.
No odjeżdżasz mi trochę, odjeżdżasz trochę developmentem, ale gonię cię dosyć prędko, bo już jestem na dziewięćset.
Nie będę z tobą porównywał nie będę... Ale...
Ty jesteś na tysiąc sześćset.
Ja myślałem, że peniska chcesz zmierzyć, ale dobra, dobra.
O, straciłem Conquest Casus Belli na Wielką Brytanię. Ty, głupia sprawa, co?
Ojoj. Dobra, Kiwa, jaką ty masz technologię?
No.
osiemnastą, taką jak ja. Czy ja jestem aż takim murzynem?
<laughs>
To co chodzi tutaj w ogóle? Kim my jesteśmy? Czy wy się zwesternizowaliście?
Jesteś biedny.
Czy wy się zwesternizowaliście? Nie, jesteście mózgiem. Jak wy to robicie? Kiwa. Z kim wy się tak kiwacie? <laughs>
<laughs> Kiwa się głowa, kiwa, od tego piwa z browaru warka.
Dobra. Dobrze, że król mi zmarł. Nie wiem jak, nie wiem w jakich okolicznościach, bo nie był dowódcą, ale zmarł.
Mhm.
I jest nowy, trzy cztery pięć, bo wcześniej w sumie moje zacofanie technologiczne pod względem militarności.
O, o, o!
Hmm.
Hiszpania się wyjebała na mnie, wyznaczyła mnie na rywala.
No, to mnie dalej kocha, więc teraz jeżeli, jeżeli jeszcze chcesz podbijać <laughs> Ten?
Tak?
Jak to się nazywa? Liwonia? To proszę bardzo, tylko pamiętaj, że to zdenerwuje mojego sojusznika, arcysojusznika, czyli...
Ale co mu się stało, że on tak obrócił nagle sojusze?
Tylko na ciebie mnie miał.
No właśnie nie, byłem trzecim. Miał Francję i Otomanę, musiałem stawić na trzeciego. To kogo on miał wcześniej? Wielką Brytanię pewnie, którą zjadłem, zjadłem za mocno, nie? To by się nawet zgadzało wszystko wtedy. O, kolonie brytyjskie okupują Wielką Brytanię i Francja też. Co to za wojna o niepodległość czyjaś? Tak, British Evia War for Independence. Kim jest British Evia? A, wy jesteście co nie okupują.
British Ewaja.
Tak, bo są, wiesz, te nowe krainy, nie?
Mhm.
Ty, powiem ci, że przed sekundą zgniotłem Pomeranię, oni nadal robią na mnie claimy, wiesz?
Oni twardo, oni wiedzą, że ty im wiele złego zrobiłeś. Dałeś im prowincję. Jak mogłeś im dać prowincję w ogóle? To wszystko twoja wina. No, koalicja to twoja wina. trzydzieści agresywnej ekspansji.
Można sprzedawać prowincję bez claimów? Bez korów?
Sprzedawać pro... Sprzed... Mm, tak? Może.
Jak nie mam kora, to mogę sprzedać prowincję nadal.
Tak, a to chcesz Wacalowi sprzedać, czy co?
No ja tak się pytam. No nigdy nie wiedziałem, jak to jest działa.
Możesz, kiedyś to tak się robiło w sumie, jak...
No to kiedyś tak się karmiło, tylko pytam, czy jak to teraz działa, bo nie pamiętam, jak to teraz działa.
To teraz to, to teraz to nie wiem w sumie, ale no, pewnie tak samo.
Zejść, uła.
Ach, nowy Borys na tronie. Nie, nie, to będzie się nazywał Karol.
Mm. Sure.
Mm-hmm, mm-hmm.
Masz może przypadkiem dwieście złotych, które chcesz mi wpłacić?
A czemu?
No, oddam ci je tylko, bo z debet nie chcę wpaść tylko.
To kurde, stary, no. Chciałem pomóc, ale...
Krótkometrażowa pożyczka.
No, ale to wiesz, to dziesięć procent.
Nie masz?
No nie, no mam, ale to, to całe moje oszczędności.
Doślę ci dwieście pięćdziesiąt.
trzysta będziesz musiał dostać, bo to całe moje oszczędności, stary.
Dobrze, wyślij na razie. dwieście potrzebuję.
No dobra, ale to naprawdę wszystko, co mam, to...
Dobrze, odeślij. To jest kwestia dla mnie dwudziestu miesięcy. Dzięki.
Dobrze, że uwierzysz we wszystko, co mówię.
Dobrze, że uwierzysz, że ci je oddam.
Masz honor. Słyszałem, że masz honor.
Zrobię coś lepszego.
Hm? Jeszcze mnie, z...
Zobaczę.
<laughs> jeszcze mnie zinsultuje. <laughs> Ty kurwa kutasie, taki.
Nie, mam lepszy pomysł.
Mo moimi pieniędzmi pewnie będzie rzucał na końcu wsadzi mnie w dupę.
Mam lepszy pomysł. Spodoba ci się.
Bo powiesz wojnę Liwonii.
Hmm. Brzmi ciekawie.
Do... Zostaw ich. <laughs> Widzę twoją armię pod... Nie, zostaw ich. Ostrzegam cię. Ty chamie, ty luju, to ja ci pieniądze wysłałem.
<laughs>
Nie no, teraz to... Zachowałeś się jak szmata, naprawdę.
Jak ty.
Tak się nie robi, nie.
<laughs> Jak się nie robi? To była okazja, musiałem ją wykorzystać.
Wykorzystujesz fakt, że jest za dziesięć północ i, i ja jestem już zaspany.
No, trochę wykorzystałem, muszę przyznać.
Eee, Gdybym cię tak nienawidził, to bym cię zniszczył.
<laughs> Ale mnie nie możesz zniszczyć. <laughs>
Już mam dziewiętnastą, spokojnie. Ja teraz zmieniłem fokus na militarne. Bo problemem w sumie mojej militarności było to, nie dokończyłem myśli, że ja miałem długo króla <laughs> trzy trzy zero.
Mhm.
Czy tam jakieś tam zero czy jeden i on w ogóle nie gówno robił. Ponadto ja miałem fokus na administracyjne, więc jeszcze minusik tam był jeden. Plus dodatkowo...
Czemu jesteś na wojnie?
No z Kiwą walczę.
A możesz skończyć tę wojnę?
Nie? Dlaczego miałbym kończyć?
No tak mam dla ciebie opcję miłą.
No co ty chcesz mi? Chcesz mi oddać tę prowincję?
No, tak pomyślałem, że zrobię ci taką miłą niespodziankę.
No niby mógłbyś.
No to właśnie, widzisz, jaki jestem dobrym sojusznikiem?
Ja nie wierzę, że ty to zrobisz. To...
A teraz patrz jeszcze, co zrobię. Łap.
Ja mam, ja mam trzy tysiące golda. <laughs> Armii teraz nie utrzymuję żadnej. To znaczy, no, niby mam, ale to, to nie jest ta piękna, wspaniała armia rosyjska.
Dawaj, dawaj, bo mi overextension tylko rośnie.
Dobra, to pisuję z nimi. Halo, kiwa. Halo. Bum, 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 bum. Czy ktoś się przejmuje tymi murzynami?
No pewnie inne murzyny.
Kompletnie nikt się nimi nie przejmie.
Dawaj, dawaj.
No już tutaj biorę pisa. No, bum, bum. E, pieniądze? Dziękuję. O, mam. Mam to, okej. Trochę zabrałem. Trochę zabrałem.
Masz.
Dziękuję ci, Ignacy. Jesteś naprawdę zacnym sojusznikiem.
No bardzo proszę.
Ja, ja bym tak nie postąpił. Mówisz, ja, ja szczerze, ja, ja, jak ja bym coś takiego zrobił, to, to ci tego nikt nie oddał, ale to, to ja. To, to, to trzeba, trzeba,
Wiem, dlatego jestem lepszy od ciebie. A wiesz, jak mnie gra, wiesz, jak mnie pani Basia właśnie wyobra- ten wynagrodziła za to?
trzeba być... Hmm?
Dostałem darmowe dwadzieścia pięć prestiżu.
O, a ja dostałem kolejny Victory Cards gdzieś. Znów na tobie. Na plusach.
Hmm? Skończyły się... Due,
Dude.
due to the religious conversion of Bergenschutz, the province, the Protestant Center of Reformation in that province has disappeared. Ale Bergenschutz.
Dude. Dude. <laughs> Weź może. Dude. Dude.
Przecież nie zniknęło.
Powtórz jeszcze raz to słowo. Dude.
Due to, due to, no due to, duetu, dueto.
Dude. Dude. Ale tak...
No jak to się mówi według ciebie inaczej?
Dude. Ale tak śmiesznie to ma. Dude. Dude. Jakbyś kupę robił i nie do końca. Dude. Dude.
Nie rozumiem.
No tak śmiesznie to brzmiało. To ja mogę, mogę Persję zaatakować w sumie.
No nie wiem, co to było śmieszne.
I otoczyć Ottomanów. Znaczy, Ottomani tam sobie się cieszą, o, o, zabraliśmy mu prowincję, he, he, he. Idą na prawo, a tam Rosja. No to idą na północ, a tam Rosja. Idą na południe, a tam Rosja.
Wszędzie Rosja. Jak wielka, piękna i szeroka. Długo się nie, nie zacieszą swoimi zdobyczami.
Terytorialnymi.
Dokładnie.
To jak nie masz co robić, to mi wyślij hajs, bo ja chętnie pobuduję kilka rzeczy.
<laughs> Ja też chcę chętnie pobuduję, przygotowując się na kolejną wojnę.
Po chuj ty trzymasz pieniądze?
Mam trzy tysiące i teraz będę budował manufaktury.
Ja nie rozumiem. Jezu, jak, jaki jest sens trzymać pieniędzy? Jak masz pięćset, to się buduje manufakturę, bo szybciej ci zaczyna zarabiać.
A widzisz, a widzisz, to jest taktyka, której ty nie zrozumiesz i to są już zaawansowane place'y.
To nie są zaawansowane place'y.
Prowadziłem wojnę po prostu i nie miałem czasu, żeby spojrzeć na to.
No ty jesteś gałganem.
A ja mam przychód, ja mam przychód na poziomie sześćdziesięciu czterech, chłopie.
Jak można być takim... Można być takim gałganem?
Patrzę teraz, która inwestycja.
W gruncie rzeczy też powinienem nie opłacać w armii w czasie pokoju, ale...
Ale ja opłacam armię i ja mam plus... Tak.
Całą armię, tak? Aha, bo ty teraz nie masz armii, zapomniałem.
Tak. No mam sto tysięcy, więc...
A, coldest period of Little Ice Age. Grain, wine i fish lecą w dół. Fish lecą w dół? Pojebało was! Jestem rybnym królem! Cały mój dochód pójdzie się jebać.
Ale to jest, to jest normalne, to jest event historyczny.
Wiem, wiem. Ja sam plus czterdzieści cztery dochodu. Skąd ja mam plus czterdzieści cztery dochodu?
To, to jest ciekawe.
Co się zadziało w moim życiu, że ja mam tyle dochodu? To są plus dwadzieścia pięć. Nie, moje ryby przestały dochodować mi dochodu.
Dochodować mi dochodu.
Dodawać mi dochodu, powiedziałem.
Powiedziałeś dochodować mi dochodu.
Powiedziałem, zamknij ryj, głupia pizdo.
<gasps> Jeszcze obrażę. Wiesz, co ja za to muszę zrobić?
No.
Yy, przez ciebie, ale to tylko i wyłącznie twoja wina. Muszę podbić Kazachstan.
Tak? <laughs> Boże, widoki.
Muszę się na kimś wyżyć, no zabrali mi prowincję. Tam Ottomani świętują swoje zwycięstwo, a tu Rosja zjada całe Chiny.
Własny ogon.
<laughs> Dokładnie taki węż wąż przez Hiszpanię.
<laughs> Nie no, ja, ja jestem wężem w stronę Francji na razie.
Aha.
Bo muszę, muszę Paryż zdobyć. To jest mój cel.
Kiedy w ogóle w cesarstwo tam wejdziemy i zniszczysz cały Brunszwik? Może tak, bo teraz może byś ty koalicję dostał dla odmiany.
Ja miałem przed sekundą koalicję. Właśnie się...
Zastosuj, zastosuj tak zwany wariant niedźwiedzia. Dostań koalicję tylko po to, żeby mieć kory, żeby potem nie mieć koalicji, jak je zabierzesz ponownie.
Proszę.
O, śmiesznie. Zniszcz ich.
Chciałeś ich? Chciałeś ich, to masz.
Ja sobie zmienię podczas wojny jednostki. A co tam? Już drugi raz jak, jak drugi raz przyjdą, przyjdą Ottomani, to już tak łatwo mieć nie będą.
O, Ayrshire wróciłem, dobrze.
Nie, to już jest koniec ich egzystencji. Ile można to w ogóle nazwać egzystencją. Wspaniała wielka Rosja. Russia.
Dobra. E, chcesz pobić Krymę? Krym? <laughs> Walczyć po twoich ziemiach, wiesz?
Ty patrz. A co on tu robi?
Możesz go zdobyć. Właśnie masz, nie, nie, masz niepowtarzalną okazję pojechać Krym. Zaraz flotę całą stracisz, nie wiem, czy ty to widzisz.
A tej, na tej flocie mi kompletnie nie zależy. Niech oni ją zatopią.
Czy ci ją uratuję.
Niech oni ją zatopią. Ja jej nie chcę.
Uratowałem ci ją.
Nie. No, jej, jej celem, przeznaczeniem było umrzeć. Ja jej nie chcę. Ona jest bezużyteczna. Nie ma czego chronić.
Jesteś chyba bezużyteczny. No proszę mi nie łapać! Co za mędy! Moje statki się tutaj rekrutują teraz i mi wyłapują pojedyncze statki. Co za kutasiarze. Ja kurwom dam.
Zniszcz ich. Ty, oni oblegają mi fort.
No to idź, mówię ci, na ten Krym, no.
No ja idę, no ale no, byłem daleko na wschodzie.
Pajac.
Ja tam Kazachstańczy-, Kazachstańczyków odwiedzałem. Kazachst-, Kazaków, o, przepraszam, Kazaków.
A za...
Kazaków odwiedzałem, tam mówili, że wspaniały kraj mają. Ja powiedziałem, że chcę zobaczyć.
Michał Pater u nich był.
Tak, super w ogóle.
Pozdrów, pozdrów Michała.
Czy mi się wydaje, czy Ottomani też nie są tacy głupi, jak mi się wydawało?
To znaczy?
Stwierdzili, a i on się rozrasta, to i my i atakują Wenecję. I tutaj już bez śmiania podbicie Wenecji przez nich to już trochę będzie dla mnie.
A, co ja zrobiłem? Chciałem wziąć flotę i zaznaczyłem armię i zerwałem wszystkie oblężenia.
Chciałeś być kurwą, nią jesteś.
Tak, dokładnie. Dokładnie tak. Nigdy jeszcze tak to powiedzenie nie było prawdziwe, wiesz? Jak teraz.
Tu, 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 oblegam Krym.
Bardzo dobrze.
W sumie częścią armii może pójdę do tego Kijowa. Niech przestaną to oblegać.
Co tutaj jest? Bremen. Skąd wy macie wojsko? A, uciekliście sprytnie. E, Krym możesz sobie zjeść cały. Chcesz?
<laughs> Raczej nikt się nie, nikt się nie zorientuje, że przestał istnieć. To jest taki pycek na samym środku.
Też mi się tak właśnie wydaje. Dlatego, dlatego, dlatego masz Krym do zjedzenia. Tak od, od, od przyjaciela.
Mhm.
No ja będę musiał wciągnąć dupą trzydzieści cztery developmentu i trzydzieści dwa developmentu. To może trochę zaboleć, nie?
Mm, nie.
Węższa koalicję. Ale koalicja może się składać tylko ze śmiesznych północnych państewek, które są generalnie Rzym.
A. Ottomani są zbyt zajęci własnymi sprawami. Podbijają Ottomani, podbijają Wenecję.
Tomani? Preya the Younger dostałem, to jest jakiś excellent minister. Czy to nie excellent minister, tylko jakiś tam minister historyczny. I mój inkwizytor zmarł, więc kończy się szybkie nawracanie.
Ale te Excellent Ministry to jest bardzo fajna rzecz.
A w zamian za to dostałem.
Nie wiem, czy wiesz, jak są pięćdziesiąt tysięcy tańszy, to
Wiem, wiem, wiem. Excellent ministry są zajebistą rzeczą.
druga armia stanie tu. Jak tam Kazakowie? Żyjecie jeszcze? Hej, jeszcze żyją, ty patrz. A, bo ja ich stolicy nie odwiedzam. Za chwilę to naprawię.
Co za męd mały, no. Ja wam kurwy dam.
Hmm, hmm, hmm. Bo Rosja straciła cztery prowincje. Stwierdziła, że musi, pod, musi unicestwić Kiwę, Jark, Jarkand Kazaków, Buriatię, Jin, Ming Mongolię, Shun, Kakalię, Jiangsu i Koreę, by móc sobie podreperować swoje ego. O. Brzmi dobrze.
Ty serio wypowiedziałeś tylu krajom wojnę?
Nie, ale zamierzam.
O.
Na razie Kazakami. Małymi kroczkami. Baby steps.
Baby steps, okej. Niechaj będzie.
Hmm. Na przykład Kaza- Kazachstan na przykład już chce się poddać, bo on już wie, że nie ma szans.
O, da film przyszło.
Można tak, że zostały mu dwie prowincje, które są puste, tam nie ma w ogóle miast i sama taka trzynastotysięczna armia partyzantów stoi i się zastanawia, co zrobić.
Jak żyć, pytają premiera.
Mhm. O, tutaj w ogóle weźmiemy taką opcję jak full, full annexion.
Nie, prezydenta. Czy premiera?
Premiera.
Premiera, premiera.
Premiera się pytają. Co, nie chcą się poddać jeszcze?
Zapomniałem, że ja mogę mieć więcej wojska już.
Macie jakichś sojuszników?
Mm.
Ha.
<laughs> Ktoś mu pisał komentarz, że fajnie, fajnie, że podbiłeś tę Gruzję, ale wiesz, mogłeś mieć tam dobrego sojusznika do walki z Ottomanami.
Hmm? No, w gruncie rzeczy.
Tak.
Szczerze powiedziawszy, w przypadku twoich wojen, e, chcesz wszystko im zjeść?
No, tak.
Dobrze. Bo wysłali mi peace deala.
No to powiedz Krymowi, że fajnie, śmiesznie, w ogóle pięknym, pięknym krajem jesteście.
Wszystko, wszystko spoko, ale, ale będziecie ładnie wyglądali w granicach Rosji.
Mhm. Krym zawsze wygląda ładnie w Rosji.
Dobrze. E, tak bym powiedział rzeczywiście.
No tak, o, ktoś w ogóle znowu wybuchli. Co, co to się dzieje?
Kto tym razem wybucha, powiedz?
No wszyscy.
A, u ciebie. Okej.
No.
Krym powiadasz.
I takim oto sposobem
Widzę, że kogoś zjadłeś już, też Kazaka.
Kazak stwierdził, że chce stać się integralną częścią mojego kraju.
Krym też.
O, trochę overextension mi teraz dałeś.
<laughs> Nie wiedziałem, ile będziesz miał.
Ponad sto, ponad, ponad sto procent, więc teraz trochę <laughs> będę miał zagwozdkę. Ale dobra, wyścig czas.
Jeszcze takie heheszki teraz.
No takie trochę. Trochę mnie teraz udupiły.
No to. Skąd miałem wiedzieć? Tak właśnie pomyślałem, klikając z tego peace deala, tak pomyślałem, ciekawe, czy, czy on ma w tym momencie overextension.
<laughs> A ma! I miał prawie sto.
No patrz.
No patrz. Już Rebel Sentiment był jeden evencik.
Mhm.
Co to jest? Conquer Eastern Siberia. Co wy chcecie w ogóle? Tunguska. Gdzie jest Tunguska?
Na wschód.
No to, to, to się domyślam, no. To, to jakaś prowincja pewnie jest.
Tak. Tunguska jest chyba niedaleko Czukotki. Jeżeli ci to może pomóc.
Gdzie spisowałeś ze tymi?
Kurwa, masz dwieście za jedną prowincję.
Create an army for our nation. Nie. Megrela. Gdzie jest Megrela? Nie wiem. Ale podbiję.
Pokaż mi Estates. Co to za dynastia? Nie potrzebuję tu. Estates. Estates było w jakiś? Political czy... A, tu było Estates, dobra.
Na samym końcu.
Uh, Nobility. Narke Ostergotland.
dwadzieścia realności. A dajcie. I awansujemy sobie tutaj kolejnego merchanta. To mi wybuchł gdzie? Tutaj, proszę. Mam trzeciego merchanta. Gdzie go wysłać? Sprawdzę.
A, bo trade sobie robisz?
Tak. Co my tu mamy? Samarakandę.
Samarkand.
Sama, Samarkand. No to rzeczywiście, nie, nie Samarkand, tylko Samarkand. Może tutaj go wyślę w sumie. Czy do Astrachania myślisz?
Nie wiem, w obydwu miejscach brzmi dobrze.
No w sumie no tutaj jest transferowane, tu transferują dwa, dwa idzie tu, tutaj idzie zero. Do Konstantynopola z Krymu nic nie idzie, wszystko idzie do Kijowa, stamtąd ja zabieram, to to jest bez sensu. Yy, tutaj też wszystko ja zabieram.
Właśnie spojrzę ci powiem, wiesz?
No Samarkand jest jedyną takim, jedynym sensownym drogą, jedyną sensowną drogą.
No, oczywiście, że Samarkand, tak, tak, jak najbardziej. I tak, Kazań dla ciebie nie ma, Astrachań nie ma dla ciebie znaczenia żadnego.
Dokładnie.
No i Siber byłoby fajnie.
Siber? Syberia. To patrz, rzeczywiście coś takiego istnieje. Ale to wszystko idzie do Samarkandu, <laughs> który teraz transferuje do
No tak, ale jeżeli masz downstream więcej mocy... Oj, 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 Otomani troszkę zjedli. Jeżeli masz downstream więcej mocy, to troszkę lepiej to działa chyba, dobrze pamiętam.
dwudziesta militarna, gonię. Idę jak burza.
To dobrze, dobrze.
Co za jednostka? Co to za jednostki? A, nowe kanony, dobra. W sumie jakbym miał więcej kanonów w mojej armii, pewnie też by mi to coś dało, bo obecnie to nie mam prawie wcale i <laughs> pewnie dlatego Ottomani wygrali tę śmieszną wojnę.
Coś jeszcze może być.
Ja tak wyciągać wnioski już.
Powiem ci, że od północy już zaczynam dismantlować H R E. Po prostu odcinam prowincję na razie.
I słusznie, Brunszwik teraz lubi.
No. Um, już patrzę, jak z nimi. Bohemia Palatynat, koalicja. O, mam ponad setkę z większością krajów. Hmm.
I nie wchodzą w koalicję?
No właśnie nie.
No patrz, boją się.
Pewnie czekają, aż jeden się zdecyduje, jakaś Francja czy, czy Wielka Brytania. Pomerania wypowiedziała wojnę Brunszwikowi. Intrygujące.
A ja buduję kolejną manufakturę. To też intrygujące.
Przez... Dobrze.
Szkoda, że nie możesz manufaktury budować na goldzie.
Nie, no to już by było zbyt przegiętym gównem, ty, <laughs> tak szczerze mówiąc.
Kiedyś tak, kiedyś tak było. Kiedyś można.
Jesteś pewien?
Tak, w dar- tak, na złocie można było budować.
Ale tak w stu procentach pewien jesteś?
W ogóle na złocie można było wszystko, workshopy budować.
Workshopy można było budować. Nie było manufaktury pod złoto nigdy w żadnej Europa Universalis.
Mi się wydaje, że była, i że to była ta, ta, ta zwyczajna taka jak pod ten, pod miedź, jak tam się na miedzi stawia taką tą.
Mm, to było Weapon Manufactory. W każdej Europa Universalis, bo dobrze pamiętam ze starych Europa Universalis, że złoto nigdy nie miało swojej manufaktury.
Mi się... Dziwne, bo mi się też kojarzy, że w Tirolu coś stawiałem. A może workshopa stawiałem w Tirolu?
Workshopa można było stawiać, tak, niewątpliwie.
A może, a może mi się pomyliło rzeczywiście, nie będę się kłócił, bo możliwe, że teraz ja nie grałem w No dokładnie, na debila.
Wyjdziesz na głupka jak zwykle. O, ho, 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 ho. To pod, pod takiego skleja ten odcinek będzie, nie? Taka paskudna.
No.
Jak żujka. Ale wiesz co, to też jest dobry moment, bo w sumie jak mamy posklejanych tych parę minut, to się chyba składa już w całość, odnoszę wrażenie, wiesz?
No to w sumie możemy zakończyć, bardzo mi się to podoba.
Dobrze, no to co? Niedźwiedź przegrał, ja trochę wygrałem, Niedźwiedź trochę przegrał. Ile masz developmentów teraz? To jest istotne pytanie.
trzy tysiące, dobrze mówię? Nie żartuję.
Tak, trzy tysiące.
tysiąc osiemset czterdzieści.
Mam dziewięćset siedemdziesiąt dwa.
No to jestem i tak o wiele, wiele większy. No i też pamiętajmy, że ja na tych Otomanów uderzę nawet sam z własnej woli, jak tylko się trus skończy, bo oni już nie mają koalicji, która mogłaby ich obronić.
Tak?
Mają sojusz z Francją i Tunezją.
To prawda, oni mają tylko z Francją i z Tunezją, to szczerze powiedziawszy, Francja z wielką przyjemnością im wpier... O, ty to mi przypominasz, żebym zrobił claima na Francję. To dobrze, to w Normandii robimy claima.
Tak. A już wtedy, jak, jak będę miał już technologię taką jak oni, albo nawet wyższą, a będę miał pewnie wyższą, bo jestem western, to ja już ich nawet wtedy naprawdę sam zaoram. To wtedy zajmę się Francją, zjesz sobie pół Francji, a ja odbiję to, co moje.
No właśnie pół nie zjem jeszcze, wiesz?
Tyle.
Ja chcę zdobyć Paryż, bo chcę mieć ten event, wiesz, wykonany.
No.
No, no, no. Ten, wiesz, Swedish City. Znaczy ja jeszcze mam trochę czasu na to, ale to dobra, to jeszcze zobaczymy. Ja powiem, na wyjście wy ze mną, był niedźwiedź.
Na razie.
A to była Europa Universalis cztery. Widzimy się już jutro, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.